Pięć symptomów za dużego i źle dobranego biustonosza. Dziewczyny, to jest bardzo, bardzo kluczowe, bo tak naprawdę wcale tak często się o tym nie mówi. To, że on jest za duży na Faustynce w misce, to widzicie, tak? To jest taka skrajne już tutaj, że tak powiem, przerysowanie. A więc pierwsza rzecz. Oprócz tego, że jest za duży w misce, bardzo ważne jest to, dziewczyny, że on też jest za dużo tutaj jakby, za szeroki jest w fiszbinie. Ta fiszbina nam za bardzo jej wchodzi pod pachę. Po jakimś czasie zaczną Wam się tutaj robić siniaczki, zacznie być Wam niewygodnie i zacznie Was to wszystko ocierać. On ma nam idealnie, słuchajcie, wchodzić jakby po skosie, tak, żeby ładnie nam okalał pierś. Trzecia rzecz. Tutaj obwód, tak? On nam odchodzi, nie trzyma nam dobrze mostka. Mamy obwód bardzo, bardzo szeroki. Co za tym idzie, dziewczyny? Zobaczcie. Odwróć się, Faustynko. Mamy bardzo mocno ściśnięte ramionczka, tak aby jak najbardziej trzymać ten obwód, słuchajcie, w ryzach, co daje efekt nam taki, że po jakimś czasie wy cały czas podciągacie te ramionczka i podciągacie, prawda, aż one nam się zaczynają wrzynać, tak żeby cały czas jakby, wiecie, podtrzymać ten biust z przodu na miejscu. A efekt jest taki, że z biegiem czasu cały czas jakby to tylne zapięcie idzie nam, pas obwodu idzie nam coraz wyżej na plecy. No i zobaczcie, jak dużo jest tutaj za szeroki na Faustynę. Także dziewczyny, pamiętajcie o tym, <clears throat> że to wszystko musi być dobrze dopasowane, dobrze dobrane przez brafitterkę, bądź przez nas, bądź online. I nie dajcie sobie nigdy, dziewczyny, wmówić tego, że musicie mieć na przykład większy obwód, bądź większą miskę, bo na przykład nie ma danego rozmiaru w salonie, bo wtedy zawsze będziecie miały później problem z tym, że to wszystko nie trzyma piersi tak, jak powinno i nie układa się przede wszystkim tak, jak powinno.